Cześć kochani, witam Was na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Dziękuję Wam, moi drodzy, za Wasze wsparcie, za lajki, subskrypcje, udostępnienia, wyświetlenia kanału, za Wasze cudowne komentarze, podziękowania i opinie. Oczywiście witam serdecznie wszystkich nowych widzów, nowych słuchaczy, nowych subskrybentów. Cieszę się, że przybywasz, cieszę się, że zasubskrybowałeś ten kanał. W tym momencie podłączyłeś się oczywiście pod naszą wspólną świadomość i przystępujesz też w tym momencie, przystąpiłeś, przystąpiłaś do wspólnej społeczności tutaj na kanale. Również dziękuję wszystkim stałym widzom, stałym słuchaczom, stałym subskrybentom. Cieszę się, że powracasz, powracacie. Dzisiaj, kochani, przygotowałam dla Was anielskie przesłanie, rozkład partnerski, jak i rozkład dla singli. Także w pierwszej kolejności zrobimy sobie rozkład partnerski. Zobaczymy, co tutaj, kochani, istoty najwyższe, aniołowie mają ważne, Wam ważnego do przekazania, jeżeli chodzi o Wasze relacje uczuciowe, związkowe, małżeńskie. I w drugim filmiku będzie przekaz dla singli. Także zaczniemy sobie, kochani, od rozkładu partnerskiego dla zodiakalnego lwa. Także zapraszam tutaj osoby spod znaku lwa. Oczywiście y, energia jest jedna, jeśli jesteś kobietą, wiadomo, jeśli jesteś mężczyzną, odwróć sobie tylko energię, ok? Dobra, co czujesz Ty? Co czujesz Ty, drogi lwie? A co czuje Twój partner lub partnerka? Ok. Czego oczekujesz Ty? I czego oczekuje Twój partner lub partnerka? Czego nie chcesz Ty? I czego nie chce Twój partner lub Twoja partnerka? Ok. Dobrze. I co tutaj, kochani? Co czujesz Ty, drogi lwie? Prawdopodobnie tutaj czujesz się zagubiony prawdopodobnie w jakiejś sytuacji, dlatego prosisz swoje anioły o wsparcie. Prawdopodobnie zadajesz im pytania w związku z jakąś sytuacją. O co tutaj może chodzić? Tak, słuchasz przesłań swoich aniołów. Jest tu prawdopodobnie jakaś energia, kochani, zagubienia, jakiejś ciemności, być może jakieś traumy, jakieś lęki, jakieś obawy. Twój partner lub partnerka jest nawołanie, aby zdobył jakieś więcej informacji lub zdobyła, tak? Ale też należy zaakceptować siebie samego w tym, że jesteś osobą wspaniałą, stworzoną przez wszechświat tak, a nie inaczej, tak? Dobrze, czego oczekujesz ty? A czego oczekuje twój partner lub partnerka? Ty oczekujesz klarownej komunikacji. A twój partner lub partnerka oczekuje jakiegoś niewłaściwego momentu. Słyszę, aby coś wykorzystać.
Podczas Twojej klarownej komunikacji naucz się działać odważnie i współpracować. Super połączenie. Natomiast Twój partner lub partnerka wyczekuje na jakiś niewłaściwy moment, aby coś uważnie słuchać i zrozumieć, lub dla Twojego partnerki, dla Twojego partnera lub partnerki jest tutaj coś w niewłaściwym momencie. Może ktoś na ten moment nie potrafi słuchać uważnie, czegoś zrozumieć lub kogoś. Czego nie chcesz Ty, a czego nie chce Twój partner lub partnerka. Ty nie chcesz romansu, a Twoja druga połowa nie chce wypatrywać jakiegoś znaku. Rozprzestrzeniaj uzdrowienie serca z radością. Także nie skupiaj się na romansach. Tu jest jakaś głębsza energia, kochani, w coś większe zaangażowanie w jakąś osobę, sytuację, uczucie. Twój partner i partnerka powinien być siłą na rzecz dobra i wypatrywać właśnie znaku, tak? Okej. Co tutaj? Co na gruncie serduszka, kochani? Co czuje Twoje serduszko? Co czuje Twoje serduszko? Jakąś rozdartą miłość, kochani. Co czuje serduszko Twojego partnera lub partnerki? Złamane obietnice. Przy czym też, kochani, pojawia się złamane serce. Czego oczekuje Twoje serce? Światełka. No dokładnie takiego światełka, które po prostu zapali Twoje serduszko, które je rozpali, zapali i rozpali, tak? Tego osoby, która w końcu będzie tą iskrą, tą nadzieją, tą harmonią, tą równowagą, tą miłością, tak? Czego oczekuje serce Twojego partnera lub partnerki? No, tu jest informacja, że ktoś wykorzystał zbyt dużo szans. Możliwe, że właśnie Ty. Czego nie chce Twoje serce? Nie chcesz, Twoje serce nie chce działać w, wbrew swojej naturze, wbrew tego, czego oczekujesz. A czego nie chce serce Twojego partnera lub partnerki? Nie chce trzymać się mocno po każdym upadku, tak to słyszę. Już jest ktoś czymś zmęczony, wyczerpany, złamany. Zbyt dużo tej wytrwałości jest w kimś. Jaki jest wynik relacji? Tutaj jest dużo, kochani, energii kobiecej, łagodności, empatii, zrozumienia. To daje komuś uzdrowienie, oczyszczenie.
Jest to spowodowane, kochani, jakąś karmą. To są konsekwencje, kochani, jakichś, jakiegoś odrzucenia. Tutaj mam takie poczucie, jakby ktoś był w związku, tak naprawdę żył trochę w osobności. Tutaj może przyjść, kochani, jakiś duży, duży stres. Ktoś tu będzie mieć dużo argumentów w związku z jakąś sytuacją, mogą pojawić jakieś turbulencje. Oczywiście ta sytuacja mogła już mieć miejsce, tak, w waszej tutaj sytuacji uczuciowej, relacyjnej, związkowej, małżeńskiej. Także, kochane lwy, jeżeli tutaj jesteście i jest to z wami kompatybilne, rezonuje to z wami, jest to wasze, dajcie proszę znać w komentarzu, jeżeli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. Także lwom w związkach partnerskich, kochani, na razie dziękuję za uwagę. I zapraszam teraz do przekazu wszystkie lwy single. Zobaczymy, kochani, co tutaj dla Was chce się pokazać. Jakie informacje od istot najwyższych, od aniołów. Czego pragniesz w relacji lub od relacji? Jak po, jaka powinna być ta osoba? I czego się obawiasz? I jeszcze, kochani, karta rady. Ok. Dobrze. Czego pragniesz od relacji lub w relacji? Chcesz powiedzieć definitywne tak, także prawdopodobnie oczekujesz tutaj e, konkretnych e, konkretów, po prostu konkretów, tak? Chcesz, aby ta relacja zakończyła się w końcu związkiem małżeńskim. Tutaj ktoś może być na rozdrożu uczuć w związku z jakąś sytuacją. A tutaj prawdopodobnie pojawia się zbyt dużo opcji. Być może tutaj ktoś kogoś poznał poprzez internet, kochani. Jest nawołanie o uziemienie i połączenie się z wszechświatem. Połącz się, ale nie z inną osobą, tylko nawiąż połączenie ze swoim wnętrzem. Czego chcesz, czego oczekujesz, czego pragniesz. Tutaj ktoś ewidentnie, kochani, za czymś goni, ale to jest toksyczne lub y, jakaś toksyczna osoba za czymś goni, tak? Ktoś tu jest czyjąś obsesją. Ktoś nie potrafi czegoś odpuścić, kogoś odpuścić.
Możliwe, że chodzi o osobę, która na ten moment nie ma z Wami kontaktu, przebywa w jakiejś, e, słyszę, izolacji, odizolowana jest od świata, zachowuje milczenie, jest w ciszy. Jakaś relacja tu jest w ciszy, tak? Okej, spytaj swoje anioły. Jaka powinna być ta osoba? Masz pytać swoje anioły. Jeszcze sam dokładnie nie wiesz. Coś tu będzie dla Ciebie szokiem. W związku z jakąś osobą prawdopodobnie. Tutaj ktoś będzie chciał za-, zagłębić się w głębsze wartości kogoś. Ktoś tu może okazać znudzenie jakąś sytuacją lub ktoś kogoś uzna za osobą, za osobę płytką i dlatego tutaj nie będzie zainteresowania tą osobą. Zobaczymy co tutaj. Prawdopodobnie ktoś przedstawi się jako osoba wartościowa, inteligentna, pojętna, a w realu po prostu okaże się, że to czat A I pisał za kogoś wiadomości, a nie ta osoba, tak? Nie tego szukasz prawdopodobnie. Twoje serce tutaj może być na włosku taką sytuacją, być może, że zaczniesz żywić do kogoś jakieś uczucia już poprzez to połączenie online, nawet nie znając tej osoby osobiście, ale przy spotkaniu takim face to face doznasz szoku. Ktoś tu prawdopodobnie będzie skrywać jakieś uczucia, być może, że nie odważysz się na wyznanie jakichś uczuć po tym, jak tę osobę poznasz w realu. Tutaj prawdopodobnie kimś będzie kierowała materialna motywacja. Możliwe, że otrzymasz od kogoś jakąś specjalną przesyłkę, na przykład w postaci miłosnego listu lub właśnie wiadomości, tak? Okej, czego się obawiasz? Że coś tu się wydarzy w przeciągu roku. O co tutaj może chodzić? Że w przeciągu, możliwe, że es em esujesz lub piszesz z tą osobą już od dłuższego czasu, w związku z tym rosną dla ciebie, rosną u ciebie uczucia względem tej osoby lub odwrotnie. Coś tutaj będzie, kochani, zrealizowane, ale też nie, niezrozumiałe do kogoś. Zrealizuje się dla ciebie jakiś prawdopodobnie nowy początek w twojej głowie. Ktoś tu będzie chciał spróbować coś na nowo. Nowy start. Ale też coś ponownego, tak?
Okej, karta rady, kochani. No i znowu tak. O jaką radę na tak chodzi? Dawaj, bez, dawaj bezwarunkową, dawaj z bezwarunkową miłością i łaską. I zrób też swoją część, aby rozświetlić wszechświat. Także odnajdź też sobie swoje, swój blask, swoje światło. No dobrze, drogie lwy, single, jeżeli to jest wasze, czujecie to, że być może taka historia miała lub miejsce, lub być może jest coś na rzeczy i coś tutaj się jeszcze może takiego, kochani, wydarzyć, dajcie proszę znać w komentarzu. Jeżeli nie, zostawcie dla kogoś innego. Ja na dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, ściskam i pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa, pa.